Yy, z takich newsów, ja to będę mówił wiele dni jeszcze, ale pierwszy raz powiem. Uwaga. Powoli się przenoszę na stronę Kick. Bo tutaj za miesiąc robienia live'ów, za te godziny, ilość to samo, wychodzi mi dwa tysiące złotych, a tam osiem. Także ja to pierdolę, pozdrawiam. Ale nie będzie to taki szok, terapia szokowa, że z dnia na dzień k***a, tam odpalę, tylko będzie robić tak. Tu coś oglądam, jakiegoś Jaspera, coś tam, tu Teges, ale już dziadka coś tam, tam. I tak powoli, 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 aż w końcu tam będzie start. Żeby nie robić takiego jakby szoku dla ludzi. To trzeba powoli. Także no, nic się nie zmieni czasowo czy coś tam. Bez różnicy, tylko po prostu tam będą live'y. Bo skoro ja mam robić to samo, a tu dostanę dwa tysiące, a tam osiem, <laughs> no to kur... Także już nie będzie, sorry Twitch. Mówione. A co o tym uważacie? Dobra decyzja czy zła? Bo kiedyś jakby się okazało, że tam nie wiem, nagle już nie będą tyle kasiory dawać czy coś, no to co to za różnica? Wrócę. A czy wy, jakbyście streamowali i tutaj na przykład macie za miesiąc dwa tysiące, a tam osiem, czy byście poszli tam streamować, tak czy nie? Ale mówię, ja tego nie zrobię tak od razu, bo to będzie przesada i szok. Ja tak powoli będę robił.
Słyszałem, że Mamon chce cię dojechać z kolegami, mogę dać ci numer na Discordzie, zadzwoń, to podjedzie autokar naszych ludzi.
A Dasito ja to widziałem, widziałem, że on tam mówi, że mnie nauczy zachowania <laughs> i tak dalej, takie pierdoły. Ale żyje jednak, nie dopadł mnie kur... Także no, będziemy to zmieniać, ale nie tak drastycznie od razu, żeby nie było takiej, mówię, terapii, terapii szokowej. To będzie bez sensu. Powoli, powoli, powoli. Ale nie ukrywam, trochę mnie to zmotywowało, co tam Suchar dodał, znaczy dodał, na live opowiadał i tak dalej. Yy, ja myślałem, to jest głupota, ktoś by powiedział, ale miałem takie lekko, takie nadzieję, że coś tam może powiedzą na tym spotkaniu, że kurwa jest nadzieja. Ch nie ma. <laughs> Oni tam nie wiedzą, co się dzieje w ogóle, kurwa. Są takie dziady wcięte, kurwa, od rzeczywistości, serio. To jest tragedia, kurwa. Ale mówię, nie będziemy tak od razu tego robić, tylko powoli. Tragedia.